Więc cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozwozimy sobie poprodukt z uprawy pieczarek. Jesteśmy na działce po rzepaku. Tutaj z tyłu tego pola jest taka dosyć lekka ziemia. Już tutaj od kilku lat nie był ten towar stosowany. Wcześniej jak były swoje pieczarki, to często się go tutaj ciągało. A teraz już widać, że pokazują się zapaleniska. Co jest w tym produkcie? No, głównie słoma, kurzak i torf, powiedzmy. Jest to poprodukt po prostu po uprawie pieczarek, pozostałości. No i to dosyć fajny, fajny towar na pole. My go wiele lat stosowaliśmy, mając swoją pieczarkarnię. Może nie ma w nim zbyt dużo azotu, ale na pewno bardzo dużo próchnicy, wapnia na takie działki, gdzie są jakieś właśnie wypaleniska, na takie lżejsze ziemie. Jak najbardziej to się sprawdza. My to mówię, no dużo lat stosowaliśmy na gliny. Gliny rozbija, a piachy trochę tam powiedzmy, że użyźnia. Dlatego wymieniłem się po prostu za kurzak na ten poprodukt, ponieważ kurzak właśnie na tych już lżejszych polach zaczynał mi powodować jeszcze większe przypalenia, za dużo azotu. Potrzeba tutaj właśnie takiego, nazwijmy to, buforu w postaci właśnie takiego próchniczego nawozu. Dawka ciężko mi powiedzieć jaka jest, bo tu było 10 patelni wysypanych. Na razie po kolei to ładuję. Tak akurat sobie wymierzyłem, że na jeden przejazd rozrzutnikiem idzie cała krypa. No tu myślę, że jest jakieś tam z 15, 17 może ton. Nie ładuję z czubem. A dlaczego nie ładuję, to powiem wam za chwilę, jak będę już w ciągniku i będę rozwoził. A teraz bierzemy się za załadunek. Ustawiam się trochę dalej rozrzutnikiem, a to dlatego, że jednak Gentil był sporo niższy. Jak tam się nim nie stanęło, to było dobrze ładować. Tutaj jest już dosyć wysoko i tak staram się stawać na takim stabilnym gruncie. Odjechać 5 metrów to jest kilka sekund, a stać i podjeżdżać po kolejnach do rozrzutnika albo gdzieś tam po nierównościach to strasznie, strasznie trzeba uważać, bo buja całą ładowarką. A tak sobie staję troszeczkę dalej. Odjechać tutaj długość rozrzutnika to niewielki problem, a po prostu łatwiej się ładuje o wiele. Bo wysypane 10 aut zostało raz, dwa, trzy, cztery, no jakieś 4,5, 5. Jakaś połowa będzie roztrzęsiona, a to chyba jest piąty rozrzutnik.
Może kilka plusów na temat właśnie Auto Agro. Trochę nim powoziliśmy zboża, trochę już powoziliśmy też i kurzaka i teraz właśnie tego poproduktu z pieczarek. Na pewno objętość tutaj, czy do transportu zboża, czy do właśnie transportu czy kurzaka, czy jakiegoś innego rodzaju obornika. No jego gabaryt sam w sobie i pojemność tutaj, no powiedzmy, wykłada konkurencję, znaczy konkurencję, no po porównaniu mówię do Gentila, no bo wiadomo, już tam nie wspomina się o Warfamie, którą kiedyś tam jeszcze nadal stoi, jest nawet do sprzedania, jeżeli ktoś by chciał, ale już nie porównuję do Warfamy, ale do Gentila, no wchodzi na niego ponad 2 razy tyle, także bez porównania. Kolejna sprawa, no to, że możemy zawieźć nim i roztrząść, tak jakby, no to też jest dużym, dużym plusem, bo jednak no sporo na niego wchodzi, pomimo że z klapą ma tą kubaturę sporo większą. No ale już nie trzeba tego przewalać 2 razy. Załadujesz odrobinę mniej, a masz od razu roztrzęsione. Szerokie opony, 710, tutaj dosyć fajnie to pracuje, przynajmniej teraz jak jest sucho, wiadomo, jak będzie mokro, to gąsienice nie <laughs> dadzą rady, no ale tu w tym przypadku no nawet M-ko się ciąga bez większego problemu. Co z kolejnych rzeczy? No skrętna oś, bardzo fajnie się to prowadzi. Natomiast no, trzeba pamiętać o blokowaniu jej tam przy jakichś tam większych prędkościach. Chociaż jak jeżdżę na pusto, to nie zawsze ją też blokuję. Jak są gdzieś tam jakieś drogi z zakrętami, to sobie zostawiam ją rozblokowaną. No i oczywiście chyba największy jej plus to w przypadku takiego wożenia właśnie obornika na pryzmę, nie tyle już po polu, co na pryzmę, no to ten system ściany przesuwnej, że nie trzeba, tak jak w przypadku, nie wiem, jakiejś skorupowej przyczepy, jej kiprować, podnosić, tylko no nawet jak jest gdzieś na polu mokrzej, bo wiadomo, różnie, różnie w polu bywa, no to co, zatrzymujesz się, wypychasz się ścianą, jeszcze jeżeli masz sporo gnoju, to sama siebie odepchnie, jak ma się o co oprzeć.
Także to też bardzo duży plus tej maszyny. No znaczy no taka jest jej konstrukcja, także to nie tyle plus, co po prostu no duża zaleta. Dosyć fajny ten adapter, poprawiony teraz. Wcześniej tam miał swoje mankamenty. Ja teraz no już rozwiozłem parę kursów i wydaje mi się całkiem spoko. Wiadomo, to ciężko coś powiedzieć po tygodniu użytkowaniu czy po dwóch, ale tak generalnie mówię, że dosyć dobrze się to sprawdza i dosyć fajnie się tym pracuje. O, jeszcze jedna łyżka i koniec właśnie, nie ma co z górką ładować. Jeszcze jedna szufla i odjazd. Naprzód nie ładuję za dużo, żeby potem miało gdzie to się osuwać. Ło. To z grubszych plusów to by było na tyle. Przejdźmy teraz no, do jakichś tam drobnych mankamentów. Fajnym rozwiązaniem by było, bo tu jest taki sterownik do świateł, gdyby był też regulator od posuwu na tym, żeby już tutaj w ciągniku nie grzebać w tych ustawieniach, tylko sobie... Jest oczywiście dławik na przewodzie, no ale gdyby to było w tym sterowniku nawet od tych światełek, na pewno by to no dużo ułatwiło. Kolejna sprawa to kompresja materiału na pace. Teraz zaczynam jechać, wylatuje z tyłu mi niedużo, a głównie właśnie z tym poproduktem z pieczarek jest tak, że najpierw go zgniata, dojeżdżamy do połowy pola i za chwilę dochodzi do takiej sytuacji, że ten zgnieciony materiał zaczyna wchodzić nam w adapter i aż ciągnik przysiada na obrotach. Z kurzakiem tego nie było, kurzak jest lżejszy, taki powiedzmy bardziej może zwarty to nazwijmy, że on całą przyczepą się ładnie sunął, a tutaj no niestety trzeba... O!
Co jeszcze do takich minusów, to właśnie ta zasuwa, która jest. Niby wziąłem tą z większym prześwitem, ale i tak dosyć sporo materiału nie przechodzi do adaptera, tylko się piętrzy. Dlatego też z przodu nie ładuję tak wysoko, żeby o, tak jak teraz, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale ten nadmiar towaru się obsuwa i jest okej. Dobra, trochę cofniemy. Tutaj taka dosyć solidna dawka idzie. O, teraz też ten zbity towar wciął się w adapter. I właśnie jak on się skompresuje mocno, ściśnie go ta ściana, to potem tak gdzieś od połowy do końca jest właśnie ten problem, że... O dobra, jest koniec. Jest ten problem, że właśnie w kurzaku tego nie było, tylko właśnie w tym poprodukcie z pieczarek to zauważyłem, że się tak dosyć mocno tak robi. O, na razie. Jeszcze z takich mankamentów to górna szybka jest pęknięta, a w dolnej jest wybita dziura. Podejrzewam, że jakiś kamień albo coś uderzyło. A dosyć chyba cienkie są te szybki. Nie pamiętam, ale kiedyś w jakiejś maszynie widziałem, to normalnie to szkło jest w naczepie, w okienku w naczepie, w patelni, to też szkiełko ma, nie wiem, ze 3 cm, a tutaj to jest jakieś cienkie, cienkie szkło wsadzone. No i nawet nie wiem, czy kamień, nie wiem, czy nie gruda, z kredy, bo tam leżała kreda obok kurzaka na jednym polu i zostało kilka takich większych grudek po kredzie. Nie wiem, czy to nie wina właśnie tego. Ta górna szyba jest pęknięta. Na razie jej chyba nie będę zmieniał, tylko tą dolną będę musiał podjechać do Siedlec i dokupić. No takie powiedzmy pierdoły, ale gdyby była ciutkę grubsza, na pewno byłaby o wiele bardziej wytrzymała.
Adapter rzuca gdzieś tak na 9 metrów, mam ustawioną nawigację i w miarę ładnie się nakłada. Fajnie jakby był adapter poziomy z talerzami na dole, wtedy to by robiło idealnie robotę, bo i rzucałby szeroko i ładnie by to było rozdrobnione. Chociaż co do jakości to samego rozrzutu to całkiem, całkiem nieźle sobie radzi, nawet w kurzaku. Jak tam było naładowane i taki suchszy i mokrzejszy, to wszystko ładnie, drobniutko trząsł, także no co chodzi o rozrzut, to całkiem fajnie sobie radzi. Trzeba też uważać, bo jest co, bo na przykład ścianą można popchnąć tą klapę od adapteru. No trzeba, są takie punkty kolizyjne, że gdzieś tam może coś z czymś się zahaczyć. Dlatego też trzeba uważać. Mam też pałąki w niej do zboża, do plandeki. Tutaj akurat dlatego szybka jest trochę niższa, ta górna, bo no nie trzeba jej po prostu składać, ani zmieniać, ani nic właśnie do pałąków, do poprzeczek. Co też jest dosyć fajnym plusem, że już nie trzeba tutaj kombinować, żeby wozić nią zboże. Woziliśmy też nią rzepak, także jest dosyć szczelna. No zobaczymy, jak się będzie nam tutaj dalej sprawować. Na pewno <clears throat> jej gabaryt, wielkość i pojemność tutaj te niektóre minusy wynagradzają. Ale też właśnie jeżeli jest załadowane trochę wyżej niż ta klapa przed adapterem, to jest tego typu problem, że potrafi się nadmiar przesypać tutaj na tą drugą podłogę i przy zsuwaniu tutaj przy siłowniku w różne takie zakamarki napycha się tego kurde i gnoju i no zboże się akurat nie przesypuje, ale właśnie gnój dosyć mocno się tutaj przesypuje. To też trochę na minus. Więc co? To tyle w tym odcinku. O kurde, nawet na wybitej szybce się gnój jeszcze zaczepił. Więc co, to tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.
Gdyby ktoś pytał jeszcze o dawkę tego podłoża popieczarkowego, to tutaj na 30 arów wszedł jeden taki rozrzutnik, bo akurat jak sobie jeżdżę na nawigacji, to tak 30, 32 do 35 arów przejeżdżałem na jednym załadunku. Zobaczcie, jaką znajdźkę miałem ze 3 przejazdy temu. W porównaniu do, o kurde, do buta i do mojej nogi. Zastanawiam się tylko, jak on trafił. Jak to się stało, że znalazł on się w pryzmie z tym kompostem. Bo przy produkcji pieczarek nie ma możliwości, żeby on przechodząc przez cały szereg maszyn taki się uchował. No a u mnie na polu też aż takich głazów nie ma. Na pewno nie w warstwie wierzchniej, gdzie było tutaj siane i od siewu nic nie było robione, bo gdyby tu było, nie wiem, talerzowane, głęboszowane, gruberowane, cokolwiek, no to coś mogło się gdzieś tam po tym pługu wyciągnąć, a tutaj no raczej wątpię, żeby to było na wierzchu u mnie na polu. No tutaj poprzyginane łopaty, jedna do góry, druga do dołu. To nawet było na tym przejeździe, gdzie nagrywałem odcinek, dlatego była pauza w nagrywaniu. Ja byłem w takim szoku, jak to zobaczyłem, że nawet nie pomyślałem, żeby to nagrać. Dosyć na szczęście bezproblemowo udało się go wyjąć, ale no takich rzeczy to się nie spodziewałem. A mówię, a co do dawki? No na grubo tego idzie, bo tu nie ma co żałować. 3 rozrzutniki na hektar. Nie wiem, ile na nim jest, trzeba było przeważyć takiego tego przepalonego, bo to jest taki towar, który już był wywieziony z produkcji i on tam swoje już odleżał na pryzmie. Także no, tak powiem, sam taki kit i dosyć fajny towar. No ale no tutaj jest go, jest nawalone. Jak to było. No tutaj o, warstwa do tego, no to na pewno nie mała ilość i to mogłoby tego iść jeszcze dubeltowo, 2 razy tyle, aby to potem tylko przemieszać i przekręcić. To nie spali, nie ma efektów ubocznych, że tak powiem. Ale kurde, ten kamień to mnie dzisiaj rozbroił. Ja pierdzielę.
Go podnieść ciężko. Dobrze, nic się nie stało, kurde, z adapterem, bo masakra. Coś zaczęło łomotać. Zaraz wyłączyłem wałek. Wychodzę, patrzę, a tu takie kwiatki. Tu na szczęście nic wielkiego się nie stało. Odkręcę sobie tylko te dzioby. Może ładowarką delikatnie. Uda się to podprostować jakoś. Bez grzania. No niestety, nowa maszyna i już takie rzeczy. I to nie wiadomo skąd.